Hej, witam was serdecznie w kolejnym odcinku BioShock Infinite Burial at Sea. No i wchodzimy sobie do showrooma, wow!
Hates three things: free markets, free will, and free men.
Le- Hmm. Dziwny ten napis, jaki kanciasty. Dobra, wchodzimy tam.
Fancy putting those lock-picking skills to work?
Oh, this won't take long at all. Done.
O, nieźle. Appliances. Hmm.
Look, there. Splicers.
Gdzie? Karabin. Decoy. A się... Jej! Tak bardzo kijowo. Tak bardzo kijowo jak... A, jeszcze na drugiego przelazło. Zajebiście. Idealnie.
Is dead. Rapture lives.
Pozbieramy sobie wszystko. Wszystko, wszystko. Karabin. E, tam kij z karabinem. Nowe odkurzacze. A tutaj co się z tym stało?
Do it.
All right.
Czy zawsze mogę sobie to po prostu pozbierać? Czy tak mi to nic nie dało? Zestawy medyczne. Jak najbardziej.
Open it.
Bet.
Hmm. Chaos, chaos, chaos. Czy coś tu jeszcze mamy? O, jak śmiesznie. Zegar słyszę. O, tu jest zegar. A, wszystko puste. Co jest do cholery jasnej? What the fuck? <laughs> Czemu manekin jest włożony do tego? Co mi tam jeszcze wyskakuje? A, że się mogę do tego przyczepić i sobie jeździć, spoko. Hmm. O, pistolet. I amunicja do tego podgrzewacza, zajebiście. Pytanie, czy tutaj się w ogóle gdzieś da. Nie, gdzie ja tym pojadę? Ui. Mogę sobie jeździć.
I w sumie tyle, co mogę zrobić. Raczej słabo, więc nie ma do roboty. Otwieraj te drzwi.
Locked from the other side. How the hell am...
Look.
Gdzie jesteś?
I think I can squeeze through. Give me a boost.
A, tu! Me boost, okej. No to masz, boostuję cię, laska. Śmiało. Mmm, ładne nóżki masz. No i zniknęła. O.
I told Santa
I no, żeby cię nie, nie porwało, dziewczyno, i uważaj, bo stoisz w wodzie.
What's taking so long?
I just, I can't get the...
Come on!
I'm just, I'm trying, just give me a second.
Yeah. Folks always stare when I make a scene. I never realize how many folks I gave you my all.
Aj, tam spoko. Fuck. Fuck, fuck. Fuck, umierajcie. No ja... <laughs> Ja pierdzielę. The fuck. Tak, teraz już nie ma mnie kto wyciągnąć. Wow. A jednak. Tu jesteśmy. No niech to szlag.
We can head that way when you're ready.
Boże, osiem dolców kosztuje zrobienie z ich dupy jesieni średniowiecza.
Watch it. Got company.
Dawaj.
Do it now.
Czyli nas cofnęło i to sporo. Nie, nie cofnęło. The fuck? Czemu on wszedł do tej wody? Debil. Debil, debil, debil. Jaki normalnie dziadyga. Ha, fajny. Dobra, i co? I co? I co? I co się stało?
Do it.
On it.
Pozbierane. I teraz pytanie, czy... A, otwarte jest. Okej, zdążyła to otworzyć. Tylko dla personelu. Podnieś pieniądze! Nie chciał mi pieniędzy dać. Atlas. Don't be afraid of Atlas. Co tam jest napisane? Voice of the people, yes. Ha, głowa misia. Wszystko mamy. Tam czy tu. No to idziemy w drugą stronę.
Okej. Cia. O, to można zejść. Mamy jakiś tego. O, znowu Suchong.
Observation number twenty-two, regarding unknown phenomena. What is the source of phenomena? Suchong employ observers. Observer task to find
Nowe, nowe Tors, okrzyk życia. E, pokaż porównanie. Magiczny pocisk zwiększają obrażenia i zapewniają szansę na zachowanie pocisku. U. E, a tu po zniszczeniu tarczy za obrażenie szybkość ruchu zwiększają się na pięć sekund magazynek. To jest lepsze.
more phenomena. Observer reports back young woman appear from phenomena. And just as soon, young woman disappear. Observer has nothing else to report on topic. If Suchong can find this woman, she will make interesting new phenomena.
Hahaha. Suchong się tu widzę podnieca strasznie nią. Elizabeth naszą. Da się tu zejść. A da się stąd wyjść później? A, tędy. Okej. Nic strasznego. Ona sobie przeszła naokoło. A, tędy wlazłaś tutaj, laska. Okej, spoko. Natomiast mamy tutaj... No, kolejna fajna rzecz. Um, czyli zamrożenie wieżyczki. A, nice. W samą porę.
A rapture reminder. The bottom of the ocean is our home, but it can also be a dangerous place.
Przeszukamy, co tu się dzieje.
Any leak is a bad Report of the unexplained water.
Oż w dupę. Dorąbałem. Dorąbałem jak sto pięćdziesiąt. Tak to jest, jak się chce. Uuu, ile kasy. Tyle hajsu. Nic nie widzę. Co? Jak ona się patrzy teraz na mnie. Nie, nie na mnie, sorry. Tu jakiś... A, ten, ten lód to ja zrobiłem. Spoko. Dobra, idźmy stąd. Tu coś jest, ale co? Nie mam pojęcia. A mi cały czas pokazuje, że coś tam mogę przeszukać. Czekajcie. Nie wiem, gdzie ta skrzynka narzędziowa, ale gdzieś tam jest. Dobra, na razie nic nie widać. Okej, wraca wszystko do normy. I jesteśmy szczęśliwi. Nie mamy za to w ogóle Ewy. O, tutaj reszta miśka jest, widzę. O! Znowu to A D na ręce. I przypominają się sceny z Kolumbii, naprawdę?
Czyli to jest... To jest kolejny dowód na to, że oni tu po prostu nie pasują. Ich tu nie powinno być. I ona też się jakoś tu sama przywołała i... Zmotoryzowany patriota? What the fuck? Chyba se jaja robicie. Niby skąd miałoby się to tu wziąć? Też haki towarowe, też na chuj. W ogóle te linie to też na chuj w sumie.
Do it.
Done!
Zmotoryzowany patriota, no jasne.
All right, let me go check the exhaust vent.
O. Wiecie, dlaczego nie ma to prawa, nie miałoby się to prawa nigdy znaleźć w Rapture? Z jednego bardzo prostego,
No sign of her. Looks like we'll need to turn up the thermostat if we're gonna flush her out. It's over that way.
jednego bardzo prostego e, powodu. Ponieważ Andrew Ryan, jak budował to miasto, no gods or kings, only man. Hello! Nie ma możliwości jakiegokolwiek rządu, tak? Rządu, bo, Boga, czy króla, czy czegokolwiek, tak? Więc nie możemy hołdować e, e, Stanom Zjednoczonym, których nie lubimy, bo nie lubimy nikogo, tak? Ja pierdzielę.
We need to head for that thermostat. It's our only option.
Super. Chodzi za mną jakieś wielkie kurwa coś. Ale w dupę z tym wszystkim. Naprawdę, to już przegięcie.
The thermostat, Mister DeWitt.
Cicho, zamknij dupę.
Waiting won't make this any easier.
Gdzie? Tam do góry? No ale po co, no? Nie można się tu pokręcić najpierw chwilę.
Mister DeWitt, the thermostat's back upstairs.
Wiem. Stawy medyczne. Najpierw muszę tu przeszukać wszystko. sto do Ewy, to ja to może to zostawię, tylko muszę pamiętać, że tutaj to zostawiłem. A to mi uzupełni Ewę w całości. Prezencik. Ciuchcia. Pusto. Co mi tutaj ten karabin? Karabinu nie chcę. No dawaj na górę. No. Okej. Możemy iść. Przeszukałem. Otwierać.
The thermostat's right there. Turn the heat up.
I'm not going to burn her.
It's the only way to bring her to us. If you won't do it, I will. Just give me the word.
Pff, świetnie. Kolejna Ewa.
Turn it up.
What?
Turn the goddamn thermostat up.
Ale trochę tylko. Trochę, nie! No tazy.
Do you hear that? We need to get back to the exhaust before we lose the girl again.
Otwieraj.
Sally! Sally, come out!
It isn't working.
Czemu to jest zamknięte?
I told you she's coming.
It isn't working. Turn it off!
If we turn it off, it's not gonna work.
We have to turn it off! We are hurting her!
Dawaj! Chodź, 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 Sally.
Sally! Sally? Sally, it's Booker. It's me. Sally, come on. I'm gonna get you out of here.
Chodź!
Sally! Come out here right now! Sally. No.
O, fuck! Nie, nie, nie! Wow. Fuck! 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 Nic to nie daje! To nic nie daje! Fuck! Holy shit, holy shit, holy shit. Co tu robić, co tu robić, co tu robić, co tu robić? Wow! To nic nie daje. To naprawdę nic nie da. Au!
Still looking.
Au, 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 au.
Do it.
You bet.
Fuck, potrzebuję Ewy. Tam była. Gówno to daje. Za mało tego będzie. Fuck, gdzie ja to rzuciłem? Tak, dzięki. Um, dziadek Mróz. Fuck. Uff. Mam nadzieję, że on nie może na tym jeździć. Góra, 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 góra!
I've got Eve. Mister DeWitt, catch!
Dzięki.
That'll do.
A, tu nie mamy nic. To nie działa.
Chwila. Szybko. Eee... Electric Jockey. Au, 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 nie. No chodź, chodź tu.
Sorry, that's all I've got.
Nieważne. Dawaj, łap się, łap się, łap się, łap się, łap się, łap się. Uff. Tak, świetnie. Dawaj.
Okay!
What is anarchy if not a knife in the back of our prophet?
Dobra, napierdala. Elizabeth, możesz łaskawie nie chodzić mi pod nogami. Niesamowicie drażniąca rzecz. Fajnie, on mnie jebie cały czas. Eee, mamo. Fajnie. Co jest z tymi, z tą cholerną grą? Um, dobra, tu już nic nie mam. Gdzie on jest? Tak, jasne. Jakim sposobem? Giń, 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 giń. Zginął, tak.
Mister DeWitt, the girl!
Cio. Jak to pusto?
Mister DeWitt,
It's okay, Sally.
is she...
Look. Look, it's Sarah. Huh? She, she, she's come to see you. We're going home. Do you want to go home? Don't fight me, please. Don't. I'm here. I just want to take you home. I just want to off. Give her back. Give her back.
You're hurting her!
She's got to come with me.
She's not your child!
She is mine.
Let her go! Let her go!
She's mine.
Air is closing!
Shut it down. Shut down the machine.
You've got to pull her through!
Pull!
Shut down the machine.
No, she's not through!
Hurry!
Shut it down.
Oh, no, no, look out!
Holy shit! No i została.
I remember all of it. That poor child.
No i teraz widzi go. Siebie.
She wasn't yours, Comstock.
No, no.
Ha.
I wasn't.
No, no, no.
Yet you had to have me, didn't you?
No, this isn't right.
And when the guilt was too much.
No.
You turned to us to solve your problem.
To provide a place to go where you might forget.
Ha! Tak!
Where there never was an Anna in the first place.
Comstock was never one to own up to his errors, was he, brother?
Never comfortable with the choices he made.
Always seeking someone else's life to claim as his own.
I przybył tu. Ha! Widzicie? Czyli nie ma. O, Columbia jest e, odpowiednikiem Rapture, bla bla.
Elizabeth.
Nie, chuja prawda. Po prostu tu przybył. Bo mu pokazali, że jest takie miejsce.
I am so sorry.
No, you're not.
But you're about to be.
O, szlak. O, szlak. Jaka wredna sucz z niej. Uch, wow. Koniec części pierwszej. Oh yeah. Pogrzeb na morzu. Ah, nice. No i tym sposobem udało nam się zakończyć pierwszy epizod z Burial at Sea i teraz pora czekać na kolejny. Kiedy będzie kolejny? Nie wiadomo, jeszcze tego nie zapowiedzieli. E, niestety. Um, domniemania są, że na początku przyszłego roku, czyli dwa tysiące czternastego. Zobaczymy, będziemy czekać. Ja na pewno będę czekać i na pewno jak tylko wyjdzie, od razu wam to nagram i wam zaprezentuję. Ale tak jak mówiłem, e, czyli moja teoria się ze wszystkim zgadza e, i nie jakieś tam o bla bla bla, coś tam, wie, wiele światów, wiele wymiarów, ćmoje, boje, chuje, dzikie węże, muje. Um, to nie jest tak, że Columbia i Rapture to jest w innym wymiarze coś tam, coś tam, e, to samo. Nieprawda, chuja prawda, po prostu w tym wszechświecie e, Booker, w, tej, w, tym, w, tym konkre-, w tym konkretnym wszechświecie Booker e, niestety stało się tak, jak się stało, tak? Czyli nie przeciągnął e, tej, e, jak ona miała? E, nie Elizabeth, tylko Anna, o. Nie przeciągnął Any na swoją stronę i ucięło jej palca, tylko przecią- próbował ją przeciągnąć, ale mu się nie udało, ten zamknął, no i e, dziewczynka umarła, bo głowa została po tej stronie i po tym swoim failu totalnym a widzicie, że e, Lotosowie pokazali mu e, miejsce, w którym, do którego może się udać, w którym może zapomnieć, czyli właśnie Rapture. Dlatego mówi, że przybył w czterdziestym dziewiątym. E, bo tak, bo dopiero wtedy mu pokazali. No, um, okej. Czyli wszystko się wyjaśniło. Jestem zadowolony z takiego rozwoju y, sytuacji, z takiego rozwoju wydarzeń. E, idealnie się to, znaczy nie, że idealnie się to wpasowuje, co wpasowywuje się to w historię Rapture o tyle, że jej nie zaburza w żadnym stopniu, e, nie przeinacza. E, przeinaczone były tylko tutaj te motywy różne, ale okej, to odpuśćmy. Natomiast, e, tak jak mówię, um, fajnie to wyszło. Czekam na drugi epizod, w którym e, będziemy sterować już samą Elizabeth. I chyba tą Sally będziemy właśnie tam jakoś ratować. Czyli jakby kontynuujemy tą opowieść, ale już z oczu Elizabeth, a nie Bookera. Może w końcu zobaczymy, może, o, zobaczymy może jak Booker umiera i w końcu zobaczymy tak na żywo jego twarz. Um, no i cóż, tak jak mówię, to by było na tyle. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie, trzymajcie się. Aha, za jakiś czas, zapewne niedługo pojawi się też na kanale inny dodatek, czyli Clash in Clouds.
Clash in the Clouds, starcie w chmurach. No to są takie mapy, na których możemy się po prostu um, napierdzielać z wrogami, ale to się tam pojawi, nie wiem, za jaki czas, za niedługi pewnie, ale nie od razu. Także trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Nara!